Po prostu jestem taka zła, no tak jestem pozłoszczona, jestem tak pozłoszczona, bo ty powiedziałeś to, tą jedną rzecz, która mnie zezłościła i generalnie jestem tak strasznie bardzo, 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 bardzo zła, że no właśnie, aż dosłownie... Hmm. Czy zdarzyło ci się kiedyś, że naprawdę się wściekłeś albo wściekłaś i nie byłaś w stanie tego wyrazić w języku angielskim? Cześć, nazywam się Aleksandra Laird i podczas, podczas dzisiejszej lekcji dowiesz się, jak na dziesięć sposobów można w języku angielskim powiedzieć, e, że jesteś pozłoszczony, czyli angry. To jest niesamowicie ważne, e, ponieważ e, jeżeli będziesz używać tylko jednego wyrażenia, to ludzie nie będą brali cię na poważnie, kiedy naprawdę będzie sytuacja e, intensywna i będziesz chciał albo chciała wyrazić bardzo dużą złość. Zostań z nami koniecznie do samego końca, jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak można w sposób kulturalny wyrazić swoją złość lub również jak można tą, to poirytowanie wyrazić w sposób dosadny. Dzisiaj też powiemy sobie dość dużo o tym, jakie słówka lubują nam się tutaj z tą złością, jakie prepositions, to znaczy with, in, at, może coś innego, więc zostań koniecznie, jeżeli masz z tymi słówkami problemy. A ja już, proszę bardzo, zabieram się za wytłumaczenie, o co tutaj chodzi. Zwróćcie uwagę, że mamy na trzy różne kolory tutaj pokodowane te słówka. Jak myślisz, dlaczego? Zanim, słuchajcie, przejdziemy do pierwszego słówka, pozwól, że opowiem Ci bardzo szybką anegdotę. Kiedyś zgłosiła się do mnie dziewczyna, która pracowała w koledżu i mówiła, że ona ma takie przeczucie, że kiedy ona, że ona po prostu nie jest brana na poważnie przez swoich współpracowników. Dlaczego? Słuchajcie, jeden z powodów może być taki, że jeżeli używasz bardzo zawężonego słownictwa, takiego jak tylko I'm angry, jeżeli jesteś w nie najlepszym humorze i odczuwasz złość, to może to być, no cóż, możesz być nieodbierany lub nieodbierana poważnie. Dlaczego? Dlatego, że w języku angielskim jest cała masa słówek na wyrażanie, opisywanie tej emocji i cóż mogę powiedzieć, jeżeli angry nie jest najsilniejszym z tych, z tych słówek, więc jeżeli trafiłaby Ci się sytuacja, kiedy naprawdę jesteś na coś wściekły, coś naprawdę poszło nie tak, no to potrzebujesz użyć innego słówka. Jakiego? Oglądaj do samego końca, to się dowiesz. Ale zacznijmy, słuchajcie, od naszych słówek zielonych. Nasze słówka zielone to jest takie lekkie pozłoszczenie. Tak jak mamy, słuchajcie, światła, yy, mamy kolor zielony, mamy pomarańczowy i mamy czerwony, tak samo tutaj te są pokodowane w ten sposób. Więc na początek te, które są w miarę, w miarę, yy, takie jeszcze poirytowanie, ale nie koniec świata. Yy, jedno z moich ulubionych słówek To jest słówko irritated. Irritated. Dlaczego bardzo je lubię? Z tego względu, że to jest kognat, czyli nie trzeba się, słuchajcie, uczyć, to jest słówko za darmo. Ono wygląda tak jak nasze polskie słówko zirytowane, irritated. Zwróćmy tylko uwagę na wymowę. Irritated. Irritated. Okay, na przykład now he was irritated with himself for making such a stupid comment. Okay? Czyli no i teraz on był poirytowany sam, na, sam ze sobą, sam na siebie, że zrobił taki, ta, taki, taki głupi, komuś coś powiedział, coś takiego głupiego, jakiś taki komentarz nieodpowiedni. Ok? He was irritated with himself. On był na siebie pozłoszczony, ale w języku angielskim powiemy with. Ok? Nie na, czyli on, tylko with. I'm irritated with you. Jestem poirytowana na ciebie. Więc zapiszcie sobie od razu. Dlaczego warto uczyć się słówek w kontekście? No właśnie, dlatego. Dlatego, żebyśmy tego nie przetłumaczyli, to się nie tłumaczy słowo po słowie. Irritated with, jestem pozłoszczona na kogoś. Dajcie znać, czy rozumiecie. Zastanówmy się, jak my, jak my to zapamiętamy. Drugie słówko już jest takie e, bardziej eleganckie, bardziej takie e, zaawansowane, ale znaczy mniej więcej tyle samo co irritated, to znaczy annoyed. Annoyed to jest być złym, przypuszczam, no na kogoś, może być to też na siebie, I'm annoyed with myself, mogę tak powiedzieć, ale mogę powiedzieć, że ktoś był pozłoszczony na mnie, albo mogę powiedzieć, że ktoś był pozłoszczony, że coś się stało. I taki właśnie mam przykład. Sandra was very annoyed that I was late. To znaczy, że Sandra była bardzo zezłoszczona, że się spóźniłam. Um, ok? Annoyed that. Była poirytowana, poirytowana, że. Ok? Um, więc mamy irritated, mamy annoyed, mamy też słówko upset. Osobiście, jeżeli miałabym się złościć, to bym wybrała właśnie słówko upset. Lubię używać tego słówka w sytuacjach takich, gdzie e, coś mi, słuchajcie, nie pasuje e, i dlaczego je tak bardzo lubię? Dlatego, że ono wyraża nie aż tak bardzo złość, jak przykrość. Okay? Jeżeli ktoś, jeżeli ktoś jest um, upset, tutaj tłumaczenie mam to poddenerwowany, ale tak naprawdę upset to jest poddenerwowanie, takie zirytowanie, ale z nutką przykrości. E, czyli na przykład, jeżeli poproszę mojego męża, ja z moim mężem najczęściej to upset, jeżeli poproszę mojego męża, żeby zajmował się dziećmi. O, taka sytuacja z poniedziałku. Proszę mojego męża, żeby zajął się dziećmi, ponieważ ja na przykład idę robić live'a. No i on zajmuje się dziećmi, tylko że ma słuchawki na uszach, więc kiedy dzieci przychodzą do mnie z płaczem, no to on tego nie słyszy. To ja nawet nie jestem tak bardzo poirytowana, jak jestem upset. She was deeply upset. To znaczy, że ona była głęboko, było jej głęboko przykro i, i była, była, było jej przykro i była zła. Czyli she was deeply upset about the way her, uh, her boss treated her. Okay? Uh, upset, proszę bardzo. Kolejne słówko, no cóż, też jest bardzo fajne, agitated. Um, dlaczego jest fajne? Fajne w bardzo konkretnych sytuacjach. Jeżeli ktoś jest agitated, to jest taki bardzo podminowany, o. I można użyć tego słówka, na przykład kiedy mówimy, e, każdy może być podminowany, ale zwłaszcza można użyć, kiedy mówimy o dzieciach. Jeżeli twoje dziecko jest takie, że normalnie y, o wszystko, y, nie wiem, o wszystko płacze, y, takie, takie wiecie, jak dziecko zbiera coś, o, to często takie jest, agitated. Na przykład he gets a tad agitated at feeding times, to znaczy, że jak nadchodzi pora karmienia, to on potrafi być bardzo podminowany, ok? Czyli taki nie usiedzi. Słuchajcie, czyli mamy te nasze pierwsze cztery, które są takie w miarę, takie, takie są ok, poddenerwowane, ale końca świata nie ma. Teraz przechodzimy do tych wyrażeń, które już wyrażają no złość po prostu. Więc pierwsze słówko to jest słówko cross. Też fajne słowo. Dlaczego? Dlatego, że cross w języku angielskim to jest po prostu, o proszę, to jest cross, ok? Czyli krzyżyk. Krzyżyk to jest cross. Jeżeli, nie wiem, krzyż, taki krzyż, to też jest cross, ok? Nawet mówimy crossroads, nie? Czyli skrzyżowanie. No więc co, co te krzyżyki mają, słuchajcie, do naszego tematu? Cross, tak jak na pewno wiecie, w języku angielskim to jest taki fajny język, że jedno słowo może mieć tyle różnych znaczeń. Cross jako rzeczownik to jest krzyż albo krzyżyk, a y, cross jako przymiotnik, no to jest jaki? Rozgniewany. Oh, I'm really cross. E, moje dzieci często używają tych słów. I'm cross with Emily na przykład, mówi dzisiaj Natalka, czyli jestem rozgniewana na Emilkę. Po raz kolejny jestem rozgniewana na Emilkę, ale powiem I'm cross with Emily. E, więc, um, a ja mam przykład sometimes I get very cross with the children, to znaczy, że czasami dzieci potrafią mnie rozgniewać, to znaczy, że czasami jestem rozgniewana na moje dzieci. E, świetnie. E, dobra, mamy cross. E, w temacie dzieci, słuchajcie, drugie, to, to wyrażenie, peed off. Więc przyznam szczerze, Że ja myślałam, że to mój mąż używa po prostu takiego wyrażenia, żeby nie powiedzieć off, right? E, bo y, można powiedzieć, oh, I'm so off, right? Czyli o, jestem tak wkurwiona. E, ale jeżeli nie chcemy powiedzieć brzydko, tylko chcemy powiedzieć, że jestem wkurzona, co jest taką delikatniejszą mm, wersją tego, tego off, e, to można powiedzieć peed off. Ja myślałam, że to po prostu mój mąż wymyślił, ale nie, nie wymyślił. E, jest jak najbardziej to wyrażenie idiomatyczne, można stosować. Znalazłam w słowniku peed off jak najbardziej, to znaczy po prostu wściekły, wkurzony, wkurzony, czyli już przechodzimy do słów takich bardziej dosadnych. Na przykład mogę powiedzieć I think I peed off Janet with my comment earlier, to znaczy, że myślę, że wkurzyłam Janet tym moim wcześniejszym komentarzem. Widzicie? Moim wcześniejszym komentarzem, ale znowu with, ok? Czym wkurzyłam, ok? Wkurzyłam with. Proszę bardzo, słówko dla osób, które chcą poszerzyć swój, swoje słownictwo, swój słownik. Indignant. Indignant. Jakie ładne słówko. Indignant to jest oburzony. Słuchajcie, jestem oburzona. Jestem oburzona, proszę bardzo, sposobem, w jaki moje dziecko zostało potraktowane. I was albo I am indignant, uwaga, at the way my child had been treated. E, czyli jestem oburzona, I'm indignant. E, uwaga, e, pasowałoby sobie to z czymś skojarzyć. Dlaczego? Dlatego, że uwaga, e, to dig, e, przynajmniej kiedy ja się uczyłam tego słówka, ciągle mi się mm, myliło z dż, dig, e, więc, e, ale jest dig, indignant. E, więc ja sobie e, zapamiętałam z e, dig, kopać, nie? E, indignant. Jestem oburzona, że ktoś mi tutaj wykopał. Indignant. E, warto jest sobie z czymś skojarzyć. Z czym tobie się skojarzy słówko indignant, żeby zostało w głowie? Napisz w komentarzu. A teraz przechodzimy do tych naszych słówek, które są uch, taka wściekłość, żeby w kija nie podchodź. Pierwsze słówko to jest słówko mad. I teraz ktoś powie, he, he, co takiego, te, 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 te. Przecież w zeszłym tygodniu było przestań mówić crazy i jednym z odpowiedników było słówko mad. Więc skoro mad oznacza, że ktoś jest To jak mad może oznaczać tak samo, że ktoś jest zły? Jak najbardziej. Po raz kolejny widzicie, jedno słówko angielskie potrafi mieć wiele różnych znaczeń. Jedno ze znaczeń słówka mad, e, owszem, to jest, że ktoś jest szalony w głowie, e, że ktoś ma nie po kolei w głowie, że jest szaleńcem po prostu, ale mad może oznaczać też wściekłość. E, wściekłe, mad. Uważajcie bardzo na to, jak mówicie. Dzisiaj mój mąż e, poszedł na zajęcia z polskim trenerem i przyznam szczerze, że no właśnie, ciągle to samo. Wymowa. Nawet potrafimy mieć bardzo szeroki zasób słownictwa, ale wymowa. Miśki. Więc tak, jeżeli na końcu słówka mamy głoskę dźwięczną, taką, taką jak d, to musimy powiedzieć mad, d, d. Bo jeżeli my powiemy mat, tak jakbyśmy to po polsku zrobili, no bo my po polsku ubezdźwięczniamy, bo nie powiemy przecież bóg z wami, tylko bóg, ok? To jest u nas naturalne zjawisko i to jest poprawne w języku polskim, co więcej. Bo gdybyśmy mówili bóg, to byłoby to, to byłaby hiperpoprawność i to jest błąd językowy. Natomiast w języku angielskim, no właśnie tacy hiperpoprawni musimy być, bo inaczej zmienia nam się znaczenie słowa. Jeżeli ja powiem mad, ale z polską wymową, z polskim ubezdźwięcznieniem, to zrobi mi się z tego słówka mat, czyli mata. Jeżeli ja pójdę i powiem, o, I'm so mad, to znaczy, och, jestem taką matą, no to nie osiągnę tego, tego efektu. Co jakbym chciała powiedzieć? I'm so mad. Mat, mad. Ok, kolejne słówko, które wyraża olbrzymią złość, to jest słówko furious. Ok? Fajne, takie jak irritated, bo kognat, to znaczy, że nie musimy się za bardzo uczyć, przychodzi nam za darmo, yy, bo mamy furię, tak? W Polsce mamy, że ktoś jest, ktoś jest, ktoś jest w furii, więc no właśnie, furious będzie oznaczało taką furię, że jestem tak wściekła, że aż jestem w furii, jestem rozjuszona, ok? Uwaga na wymowę, bo to nie jest furious, tylko fu, furious, furious, ok? I'm furious! Members of staff are furious at the decision. To znaczy, że e, pracownicy e, są wściekli, są ro, po prostu mm, rozjuszeni e, tą decyzją. Furious, ok? I ostatnie słówko, słuchajcie, na dzisiaj.
To jest podwójny agent. Pamiętacie, na czym polegają nasi podwójni agenci? To znaczy, że to jest jedno słówko, które może być pozytywne, ale również negatywne znaczenie. No więc tak, rage, generalnie samo rage, tutaj gdyby było e na końcu, rage, oznacza y, szał. Y, nie, że szał i euforia w sensie, że hu, hu, tylko taki szał, że ktoś się tak wkurzył, że aż wpadł w szał. Rage, ok? Więc cóż może oznaczać raging? No właśnie, nie że szalony, ale tak wściekły, tak intensywny, że aż nie do opanowania. Nie jestem w stanie znaleźć odpowiednika w języku polskim. Jeżeli ktoś ma odpowiednik, to napiszcie w komentarzu. Nie udało mi się znaleźć takiego, który by naprawdę oddawał istotę tego słowa. Raging to jest tak intensywny, że aż nie do opanowania. I teraz może być tak wściekły, że aż nie do opanowania, czyli mogę powiedzieć he was raging. Ok? To znaczy, że byłem uff, słuchajcie, on był taki wściekły, że bez kija nie podchodź i w ogóle. Ok? Um, ale słówko raging może być użyte nie tylko, słuchajcie, z, jako, jako um, do opisania osoby. Coś innego też może być raging. Co jeszcze innego może być takie intensywne, że nie do opanowania? Na przykład kac taki może być. Więc mój przykład jest taki. I have a raging hangover. <laughs> I have a raging hangover. To znaczy, że mam strasznego kaca, takiego, że no, nie, po prostu szaleje mi tam w głowie. Nie do opanowania. Również raging może być raging fire, to znaczy ogień taki, który tak się po prostu rozszalał, że nie da się go opanować. Może być raging water, tak samo jest wściekła woda na przykład, na, nie wiem, na, na, na morzu, ok? Raging waves może być, ale może też być raging success. Raging success to znaczy taki wspaniały sukces, że aż nie do opanowania, po prostu szalejący sukces. Ja nazywam się Aleksandra Laird. To był, to była lekcja Przestań mówić, trzydziesta druga już. Buziaki, pa pa.